Hejka kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dziś przychodzę do Was znowu z testem kosmetyków. I naprawdę nie wiem, dlaczego u mnie tak się dzieje, że jak widzę na TikToku prezentację nowych kosmetyków, to naprawdę nie mogę się opanować. I powiem Wam, że obserwuję na TikToku pewną e, niemiecką TikTokerkę, która pokazała ostatnio nowe produkty firmy Rival. Powiem Wam, że te kosmetyki tutaj w Rossmannie są naprawdę bardzo tanie, bo kosztują od około jednego euro dziewięćdziesięciu dziewięciu centów do maksymalnie pięciu euro, więc są to naprawdę dość tanie kosmetyki i jak zobaczyłam tą nową kolekcję, to po prostu y, ogarnął mnie szał kupowania i kupi. Wiecie, problem nie polega jedynie na tym, że wydaję pieniądze na te kosmetyki, ale ja tych kosmetyków po prostu nie mam już gdzie trzymać. Moja komoda naprawdę pęka w szwach. Mam podkładów około pięćdziesiąt, pudrów tyle samo i innych kosmetyków również, więc myślę, że pod koniec roku na pewno zrobię segregację. Na takie ogólne sprzątanie w moich kosmetykach muszę jeszcze dojrzeć, brakuje mi na to czasu, więc nie chcę się za to zabierać teraz, gdy mi tego czasu naprawdę brakuje. Może do końca roku uda mi się to zrobić, ale nie obiecuję. Najpierw chciałam ogarnąć wszystkie te paczki, które tutaj się znajdują i tak jak widzicie, słabo mi to idzie, więc jeżeli jesteście ze mną i mnie wspieracie mentalnie, to dajcie mi kciuk w górę dla zachęty. No więc moi drodzy, już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do kosmetyków. I kosmetyki, które dzisiaj chciałabym Wam pokazać, są to kosmetyki firmy Rival. Tych kosmetyków niestety w Polsce nie kupicie, natomiast trzy procent mojej widowni jest z Niemiec, więc te kosmetyki dostaniecie w każdym Rossmannie. I tak jak widzicie, moje włosy są świeżo po umyciu, są naprawdę bardzo sypkie, nawet zadowolona jestem z ich kondycji w tym momencie, ale mój tata powiedziałby, że wyglądam, jakby piorun w rabarbar szczelił, więc żeby Was tutaj nie razić moimi powiewającymi włosami, ja sobie je tutaj po prostu zepnę.
A tak swoją drogą chciałabym się Was zapytać, czy Wasi rodzice mówili właśnie do Was w ten sposób, posługując się przysłowiami. Powiem Wam, że jak ja przypomnę sobie młodość, gdy byłam dzieckiem, mój tata sypał takie przysłowia po prostu jak z rękawa. Dam Wam tutaj kilka takich przykładów. Powiedziałam Wam już pierwszy, wyglądasz jakby piorun w rabarbar szczelił, albo rozbierz się i ubrania pilnuj, lub twoimi rękami to tylko żar z pieca wyciągać. Jeżeli Wasi rodzice zwracali się do Was również takimi przysłowiami, to piszcie w komentarzach, może odkryję jakieś nowe, których jeszcze nie znam, ale już naprawdę bez zbędnej paplaniny, bo takie filmiki kosmetyczne zazwyczaj trwają trzydzieści minut i ja wiem, naprawdę wiem, że Wy macie mało czasu, tak samo jak ja, więc już nie będę przedłużać i przechodzimy do kosmetyków. Pierwszy kosmetyk, jaki chciałabym Wam tutaj pokazać, jest to taka baza pod makijaż. Są to takie magiczne kropelki, które mają rozświetlać skórę i ujednolicać. I powiem Wam, że to ma taką dość gęstą, gęstą konsystencję. Forma jest w takiej pipetce, więc możecie sobie nabrać odpowiednią ilość. Zobaczcie, to jest takie naprawdę dość gęste. Nałożymy sobie tylko trzy kropelki i zobaczymy, czy rzeczywiście ta skóra będzie rozświetlona i wygładzona. Fajną konsystencję to ma i ładny zapach, taki świeży. Te trzy kropelki w zupełności wystarczyły, tak jak widzicie. Na twarzy mam tylko moją pielęgnację. Używam teraz kremu z kolagenem i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Jeśli chodzi o tą bazę, o to serum, to naprawdę fajna konsystencja, taka gęsta, treściwa. Ładny kolor ma w ogóle ta baza, bo ona jest taka holograficzna, trójwymiarowa. Nie wiem, czy będziecie mogli zobaczyć to w kamerze, ale dziwna pojemność jest tej buteleczki, bo tego produktu tutaj jest dwadzieścia dziewięć mililitrów, więc jeszcze nie spotkałam się, aby było dwadzieścia dziewięć mililitrów jakiegokolwiek produktu. Zazwyczaj jest to trzydzieści mililitrów. Ta baza się lekko wchłonęła, ale powiem Wam, że skóra po tych kropelkach jest taka lepka, więc zobaczymy, jak na taką bazę będzie przyklejał się podkład. A podkład, który wybrałam tym razem, jest to taki podkład z kolagenem. Widziałam go na filmiku u jednej z tiktokerek niemieckich i ona go naprawdę bardzo zachwalała. Tak wygląda opakowanie takie standardowe i tego produktu jest już trzydzieści mililitrów.
O, fajna konsystencja. Ja lubię taką właśnie gęstą konsystencję. Jeśli jest to produkt z kolagenem, to on ma być nawilżający, ale zobaczymy, jak będzie z jego kryciem. Wybrałam sobie kolor Nude Sand i po nazwie wnioskowałabym, że on będzie w podtonach takich żółtych, a tutaj on wygląda raczej na beżowy. Oczywiście on może zmienić kolor pod wpływem temperatury. Nie ma zapachu. I dzisiaj posługuję się tym pędzelkiem z Jessup. Ten podkład bardzo ładnie się wchłania i wtapia w moją skórę. Jeśli będzie miał rzeczywiście działanie pielęgnacyjne, no to super, natomiast on ma naprawdę bardzo słabe krycie, więc dołożę tą resztkę, którą mam tutaj na dłoni. I więc moi drodzy, jeśli chodzi o ten podkład, to powiem Wam, że sugerując się nazwą koloru Nude Sand, spodziewałabym się, że jest on w takich podtonach y, nudowych właśnie, żółtawych, natomiast on jest bardzo blady. Ja z natury również jestem blada, więc mi to nie przeszkadza. Natomiast jeżeli Wy macie ciemniejszą cerę, to dla Was będzie stanowczo za jasny. Dla mnie w tej chwili jest nieco za jasny i aż boję się, jak wygląda kolorek zero jeden Ivory. Kolorów tego podkładu jest tylko trzy, więc naprawdę bardzo mało. Jeśli chodzi o efekt, jaki daje na skórze, to bardzo mi się podoba, ale ja też nie mam żadnych przebarwień ani wyprysków, które chciałabym zakryć i moja skóra wygląda z tym podkładem bardzo ładnie. Jeśli ma on również działanie pielęgnacyjne i nawilżające, no to dla mojej suchej skóry będzie super, ale też nie wiem, jak on będzie się sprawdzał na skórze normalnej lub przetłuszczającej się. Jego krycie oceniłabym na słabe i tutaj na opakowaniu z tyłu dokładnie jest opisane, że jest to forma takiego tintu z witaminami i kolagenem. Niestety te literki są tak maciupkie, że trzeba by było wziąć lupę powiększającą, aby zobaczyć, co tam pisze. Natomiast tak jak Wam mówię, do cery suchej, z taką bogatą formułą, z kolagenem, jak najbardziej tak. Następny kosmetyk, który chciałabym Wam pokazać, jest to bronzer. Tak on się prezentuje. Bardzo ładne opakowanie i z całą pewnością wiecie, jaką firmą y, inspirował się producent tego bronzera, bo zobaczcie, on jest dosłownie taki sam jak bronzer Hoola.
Nie wiem, czy ma y, podobny odcień. Ten wydaje mi się dość chłodny, ale y, te produkty w opakowaniach często mylą, bo nałożone na policzki wyglądają zupełnie inaczej. Bardzo ładny kolor jest tego bronzera. Tak jak widzicie, on jest lekko rozświetlający. Ładny, podoba mi się, ładny odcień, delikatny. Nieco się sypie. Troszeczkę przybrązowię policzki, bo w tej chwili wyglądam jak duch. Delikatny jest ten bronzer, naprawdę bardzo delikatniutki, więc nie zrobicie sobie nim krzywdy. Pachnie kakałem. Naprawdę pachnie kakałem. Słuchajcie, moi drodzy, jeśli mieszkacie w Niemczech i macie gdzieś niedaleko Rossmann, to lećcie do Rossmanna i zaopatrzcie się w ten bronzer, bo on kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a jest naprawdę super. Powiem Wam, że nieraz warto zainspirować się czyimiś polecajkami i ja też tak robię i powiem Wam, że się nie zawiodłam. Bronzer jest naprawdę bardzo ładny, delikatny, będzie pasował większości karnacji, a do tego pięknie pachnie kakałem, naprawdę. Ten zapach jest tak intensywny, że nawet jak się pomalujecie, to y, czujecie ten zapach kakao. I mogłabym teraz tutaj tak siedzieć i wąchać, ale przecież mamy inne kosmetyki do przetestowania, więc już zamykam ten bronzer, odkładam i z całą pewnością będzie to jeden z moich ulubionych bronzerów. Następny produkt, który znajdował się w obecnej kolekcji firmy Rival, jest to rozświetlacz, tak on wygląda. Powiem Wam, że rozświetlacze ta firma ma naprawdę bardzo fajne i ja już mam kilka w kolekcji y, rozświetlaczy z firmy Rival, y, ale prezentuje się tak. On jest dość jasny, ale ja już sobie go zesłoczowałam i on ma takie delikatne różowe podtony. W ogóle ta kolekcja utrzymana jest w stylistyce takiej właśnie w podtonach y, takich różowych. Bardzo ładny rozświetlacz y, i bardzo mocny. Wezmę sobie kolejny pędzelek Jessup, delikatnie tylko zanurzę w tym rozświetlaczu i patrzcie na to.
Ja biorąc ten rozświetlacz wiedziałam, że on jest taki mocny i on daje po prostu taflę. Na pewno to już widzicie. Po prostu delikatnie tylko z opakowania i patrzcie na to. Naprawdę, no coś niesamowitego. Firma Rival ma naprawdę super rozświetlacze. Ja już nie pamiętam niestety dokładnych cen, ale tak jak Wam powiedziałam, kosmetyki kosztują od jednego eura dziewięćdziesięciu dziewięciu centów do maksymalnie pięciu euro. Nie wiem, czy ten rozświetlacz nie kosztował dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Muszę sprawdzić na rachunku, ale nie będę Was tutaj w błąd wprowadzać, bo ten rozświetlacz naprawdę bardzo mi się podoba. Yy, piękną taflę daje na policzkach i zobaczcie, jak świeci się cała moja dłoń. I gdybym się cała wysmarowała tym rozświetlaczem, to mogłabym występować w Panu Kleksie w kosmosie jako wielki elektronik. Chciałabym Wam tutaj szybko pokazać kolejny produkt. Jest to taki pisak do brwi. Ja już sobie brwi podkreśliłam, ale zobaczcie, jak on wygląda. Ja go kupiłam na jakiejś promocji, on był wyprzedawany, kosztował dosłownie około dwóch euro. Przechodzimy do kolejnego produktu i jest to taki klej do brwi. Ostatnio bardzo modne stały się właśnie takie kleje. Wiecie, moda się zmienia w makijażu i teraz modne są takie pierzaste, wyczesane do góry brwi. Ten klej jest bezbarwny i ma tylko utrzymywać naturalne włoski po prostu cały dzień w nienaruszonym stanie. Widzicie, jak to się dzieje. W mojej młodości były modne brwi cienkie. Obejrzyjcie sobie stare filmy i zdjęcia z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych i zobaczcie, jak wówczas wyglądał makijaż i jak kobiety malowały brwi. Moim zdaniem kobietom teraz jest dużo gorzej. Może tych kosmetyków na rynku jest naprawdę bardzo dużo i mamy teraz wybór, natomiast jesteśmy bombardowane ze wszystkich stron zdjęciami pięknych modelek. Często te zdjęcia są już przerobione tak, abyście wy chciały wyglądać tak jak te kobiety ze zdjęć, a oni po prostu chcą wam sprzedać swoje produkty. No i to właśnie w tym biznesie o to chodzi. A wykorzystują do tego celu właśnie panującą modę i trendy. Zobaczcie, jak na przestrzeni lat zmieniło się pojęcie estetyki i piękna. Naprawdę co kilka lat jest bardzo duża rewolucja i w modzie, i w makijażu, i właśnie w kobiecej sylwetce.
Dlaczego właśnie to my jesteśmy narażone na takie działania, natomiast panowie jakby odbierają to wszystko inaczej i nawet y, pan w średnim wieku ze sporym brzuszkiem nie wstydzi się na plaży występować w kąpielówkach, natomiast wiele kobiet ma z tym problem. Ale moje drogie, jest to film makijażowy, a nie pogadankowy. Gdybyście chciały taką pogadankę, to oczywiście nagram dla Was taki film, ale dziś, żeby ten film nie trwał czterdzieści minut, przechodzimy do kolejnego kosmetyku i jest to paletka. Jest to paletka z nowej kolekcji, tak ona wygląda, jest naprawdę śliczna. Jak ją zobaczyłam, to naprawdę nie mogłam jej nie kupić i powiem Wam, że w środku produkty i ta forma jest bardzo podobna do paletki z Lovely. Swojego czasu chciałam ją kupić i mam ją do tej pory w koszyku w Rossmannie w Polsce. Natomiast jakoś zawsze była wyprzedana, nigdy nie mogłam jej kupić. Ta paletka Lovely w Polsce, Rossmannie, kosztuje około pięćdziesiąt złotych, natomiast ta kosztowała pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc zobaczcie, naprawdę bardzo tania paleta, ładne kolory, takie powiedziałabym moje, więc dzisiaj nie będziemy robić jakiegoś wymyślnego makijażu, ale chciałabym wypróbować te takie lekkie fiolety i róże, bo ta kolekcja, tak jak Wam powiedziałam, jest właśnie utrzymana w takiej tonacji. Tak prezentują się te cienie z bliska, są naprawdę bardzo ładne. Paletka lustereczka nie ma i to jest jej minus, ale za taką cenę nie ma naprawdę co narzekać. Zrobię Wam kilka swatchy, aby zobaczyć, jak te cienie się rozkładają. I zobaczcie, tutaj mamy taki kremowy cień. On może być jako baza. I tak się zastanawiam, jakie kolory dzisiaj zesłoczować. Weźmiemy sobie ten fiolet, taki brokato, o, jak on się sypie. Bardzo sypki, tak wygląda. Weźmę sobie ten fiolet, bo ja lubię takie właśnie kolory. Jako drugi cień. No, taki fiolecik, taki przybrudzony. No i trzeci weźmiemy sobie taki brąz. Piszecie mi, że lubicie właśnie makijaż w brązach, więc też zesłoczujemy sobie dzisiaj ten brązowy. Ładny kolor, taki karmelowy. I na tą świecącą rękę. No, ten brokat słabo się przykleja i on musiałby być kładziony na jakąś bazę.
Ten brąz jest również mniej intensywny niż bym się spodziewała, ale kolory są naprawdę bardzo ładne. Więc zaczynamy. Nałożę sobie najpierw ten właśnie kremowy cień na całą ruchomą powiekę. To będzie taka moja baza. On koloru nie ma. Fajny taki aksamitny w dotyku jest ten cień. Ja nigdy nie stosuję żadnych baz pod cienie i one utrzymują mi się naprawdę bardzo fajnie, ale też nie występuję na jakichś specjalnych pokazach, więc też ten makijaż nie musi ze mną przetrwać dwadzieścia lub dwadzieścia pięć godzin. Nikt chyba tyle makijażu na sobie nie ma. No i tak jak Wam mówiłam, chciałabym tutaj wypróbować te fiolety i zastanawiam się, jaki kolor użyć. Ten bardziej brązowy, czy ten, który swatchowałam, bo oba są dość podobne do siebie, natomiast ten ma więcej takiego fioletowego pigmentu, a ten tutaj ma więcej takiego brązu. Także wezmę sobie ten fiolet bardzo delikatnie. Nie osypują się te cienie, tylko ten brokat był taki sypiący. I nałożę sobie go tutaj na załamanie powieki, ale jest intensywny, naprawdę, no. Pigmentacja tej paletki jest po prostu obłędna. Tylko na załamanie i na całą ruchomą powiekę. Moi drodzy, te cienie są naprawdę super. Cena tej paletki jest niska i powiem Wam, że cieszę się, że mieszkam w Niemczech, bo Niemki się nie malują, kosmetyków nie wykupują i wszystkie kosmetyki tak wspaniałe jak właśnie ta paletka zostają dla nas. No i teraz na taką bazę nałożę sobie błyszczący cień i wybiorę dzisiaj taki różowy. Nałożę go palcem. Małe te pojemniczki na te cienie są i ciężko się wydobywa. Na pewno lepiej wyciągałoby się je pędzelkiem. Dość małe są te cienie. Więc moi drodzy, produkty Rival przetestowane i powiem Wam, że wszystkie sprawdziły się u mnie naprawdę super. Najbardziej zadowolona jestem z tej paletki, bo cienie są naprawdę bardzo ładne i w moich kolorach. Natomiast zapomniałam pokazać Wam tego produktu. To jest taki rozświetlacz do ciała i twarzy w płynie. Więc teraz pokażę Wam po prostu na ręku, jak on się pięknie błyszczy. Szkoda, że lato już minęło, bo na pewno pięknie prezentowałby się na opalonej skórze.
A może nałożę sobie go troszeczkę tutaj. On ma taki lekko złocisty odcień i dziewczyny na TikToku również bardzo go zachwalały. I pięknie pachnie dodatkowo. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z dzisiejszego makijażu i z tych kosmetyków firmy Rival, bo sprawdziły się u mnie naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli mieszkacie w Niemczech, to dostaniecie te kosmetyki w każdym Rossmannie, a jeżeli mieszkacie w Polsce, to musicie zobaczyć na Allegro, może ktoś sprzedaje te kosmetyki, może są one dostępne w jakimś innym miejscu, a ja już dzisiaj nie przedłużając, będę pomalutku z Wami się żegnać. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, pamiętajcie o łapce w górę, jeśli film Wam się podobał i do następnego filmiku. Pa, pa!